Cześć! W tym filmie chciałbym Ci pokazać pewne ciekawe rzeczy o teksturach i materiałach w SketchUp. Zawsze gdy uczę SketchUpa, to szukam technik, metod na to, aby pokazywać trochę nieoczywistą wiedzę w jakiś przystępny sposób. Dlatego dzisiaj, aby pokazać Ci te ciekawostki o teksturach, wymyśliłem pewien projekt. Jak zamienić taki prosty, zwykły obrazek roślinki na taki zestaw puzzli, obrazków, osobnych ramek na ścianę. Zapraszam! Zanim przejdziemy do meritum, to pokażę Ci jeszcze cztery sytuacje w SketchUpie dotyczące edycji tekstur, które być może są dla Ciebie nieznane, będą pewną ciekawostką lub zaskoczeniem, a my właśnie wykorzystamy te cechy do stworzenia naszych ramek. Zacznijmy od sytuacji numer jeden. Zobacz. Mamy zwykłą, surową geometrię w SketchUpie, zwykły prostokąt. Pomalujmy go sobie obrazkiem, który już wcześniej przygotowałem. Roślinka Monstera wylądowała na naszym obrazku. Na razie chyba nic nowego. Tak nałożoną teksturę mogę oczywiście edytować i przesunąć ją w dowolne miejsce na tej płaszczyźnie i jednocześnie widzimy, jak SketchUp obsługuje tekstury. Ułożył sobie poszczególne te same obrazki w równych rzędach i kolumnach. Czy wiesz, że mogę także pojedyncze linie w tej naszej surowej geometrii przesuwać i w ten sposób uzyskać pełny obraz naszej roślinki? Dzieje się tak, ponieważ gdy w SketchUpie malujemy jakąś powierzchnię, to SketchUp zapamiętuje nie tylko rozmiar tej tekstury, ale również jej przesunięcie, jej położenie w przestrzeni. Przejdźmy do drugiej sytuacji. Tu również mamy surowe geometrie, jedna i druga, i oczywiście wiemy już, że mogę przesunąć pojedyncze krawędzie po to, aby uzyskać większy zakres tego obrazka, ale czy wiesz, że gdy zaznaczę cały obrazek, a potem odznaczę środek i pozostanie zaznaczona tylko ramka, to przesuwając taką ramkę będę się przesuwał jakby po pewnym obrazku, po pewnej teksturze, która jest na stałe przymocowana w SketchUpie. Tu działa również ta sama zasada. Tekstura w SketchUpie znajduje się w pewnej płaszczyźnie, w pewnej przestrzeni naszego obszaru roboczego, a my za pomocą pewnych ramek, rysunków, tutaj prostokąta, ograniczamy tylko jej widoczność. Taki efekt bardzo często wzbudza zaskoczenie wśród oglądających. Pamiętaj, w tej sytuacji zaznaczyłem tylko ramkę, bo gdybym zaznaczył cały obrazek, to przesuwając go, przesunąłbym wszystko. Przejdźmy do sytuacji numer trzy. Tu mamy pewien obrazek już namalowany na surowej geometrii i teksturę z tego obrazka przekopiujemy na ten mniejszy kwadrat. Typowo uruchamiam narzędzie do malowania, wciskam Alt, aby uruchomić pipetę, klikam w naszą monsterę i następnie klikam w obrazek obok. Oczywiste jest, tekstura przeniosła się stąd na ten mniejszy kwadracik. Tu nic zaskakującego, ale teraz zobacz, tą teksturę przesunę troszeczkę w inne miejsce. Na przykład zróbmy to w ten sposób. Już na tym etapie przyjrzyj się, gdzie znalazła się teraz nasza doniczka. Tu w tym miejscu I na naszym kwadracie, który malowaliśmy wcześniej, nowa doniczka znajduje się tu. To bardzo ważne, bo zobacz, co teraz się stanie. Zatwierdzę to przesunięcie i jeszcze raz przeniosę teksturę z dużego prostokąta na ten nasz mały kwadrat. Pipeta, klikam i maluję mały kwadrat. Co się stało? Przecież to jest ta sama tekstura, ale SketchUp zapamiętuje również pozycję naszej tekstury w przestrzeni. Więc kopiując tą teksturę z jednego obrazka na drugi, również przekopiowaliśmy pozycję tekstury. Zaskakujące? To teraz zobacz już naszą ostatnią sytuację. Mamy znowu obrazek naszej monstery, cały czas jest to surowa geometria oraz te trzy malutkie kwadraciki również są surową geometrią. Uruchamiam narzędzie do malowania, wciskam Alt, aby uruchomić pipetę, klikam w naszą monsterę i uwaga, maluję poszczególne trzy kwadraty. Ciekawe, czy wiesz, co się stanie. Pierwszy kwadrat, drugi kwadrat, trzeci kwadrat. Trzy identyczne kwadraty, które pomalowałem tą samą teksturą, tym samym obrazkiem, a wszystkie kwadraty wyglądają inaczej. Dlaczego tak jest? Ponieważ SketchUp zapamiętuje pozycję tekstury. Spójrz, chwytam sobie ten mały kwadracik i przesuwam tylko jego rameczkę. I za pomocą przesuwania tej rameczki mogę obejrzeć cały obrazek, jakbym miał taką małą lupkę. Bardzo jestem ciekaw, czy te cztery sytuacje Cię zaskoczyły. I właśnie to zjawisko, które Ci właśnie pokazałem, wykorzystamy do zrobienia zestawu naszych obrazków na ścianie, które razem tworzą pewne puzzle składające się na cały obraz kwiatka. Przejdźmy więc do przykładowego projektu. Oto jedna z moich ścianek szkoleniowych, które ostatnio wykorzystuję i na tej ściance spróbujemy zbudować sobie zestaw obrazków z naszą roślinką monsterą. Aby to zrobić, najpierw zaimportujmy sobie sam obrazek. Ten obrazek myślę, że mniej więcej będzie znajdował się w takim obszarze, więc narysowałem sobie tu wstępnie roboczy prostokąt, aby też zobaczyć jego wymiary. Wychodzi około sto siedemdziesiąt na sto siedemdziesiąt. Taki mniej więcej kwadrat i takiej wielkości teksturę będziemy potrzebować. Stwórzmy sobie zatem nowy materiał, nazwijmy go kwiatek i przypiszmy mu grafikę. Ten obrazek pobrałem z banku zdjęć, więc jest bardzo dobrej jakości, natomiast jego wymiary musimy teraz jeszcze ustalić, więc wysokość tej tekstury ustawmy na te nasze sto siedemdziesiąt, które już wcześniej zmierzyliśmy i naciskamy OK. Pomaluję sobie kwadrat i spozycjonuję tą teksturę. Tu widzimy, że nasz prostokąt troszeczkę przycina obrazek, więc już wiemy, że możemy tą krawędź po prostu przesunąć, aby ładnie skadrować nasze zdjęcie. Na razie mamy jeden wielki plakat na ścianie, a nam zależy na tym, aby stworzyć tu pewnego rodzaju ramki, które będą zawierały fragmenty tego wielkiego plakatu i razem będą tworzyły takie wrażenie obrazków puzzli na ścianie.
Ponieważ widzimy tutaj walkę kolorów, przenikają nam się kolor ściany oraz ta nasza nowa tekstura, więc ten prostokąt, który narysowałem na ścianie, troszeczkę odsunę od niej, aby te kolory nam nie migały. W kolejnym etapie potrzebujemy ramki. Powiedzmy, że w jednym z marketów budowlanych znaleźliśmy już pasujące nam ramki, które chcemy wykorzystać. Jest to cała rodzina ramek, które mają różne rozmiary, ale tą samą szerokość samej ramki. Zatem stosując różne wymiary takich ramek, będziemy mieli wrażenie, że jednak pasują one wszystkie jedna do drugiej. Musimy w SketchUpie stworzyć sobie kilka takich ramek, najlepiej całą rodzinę, która zawiera wszystkie rozmiary, od najmniejszej do największej. Te ramki są troszeczkę fikuśne, mają tu jakieś malutkie marginesy, jakieś wyżłobienia i tego typu rodzinę ramek już wcześniej przygotowałem, a jeżeli interesuje Cię, jak zrobić taką ramkę w bardzo szybki i sprytny sposób, to zapraszam Cię na inny film, który w najbliższym czasie powstanie. Najlepiej zasubskrybuj już teraz kanał i kliknij w ten dzwoneczek, aby mieć przypomnienia o tym, gdy nowy film pojawi się na moim kanale. Ten zestaw ramek przekopiuję teraz do mojego projektu i wstępnie umieszczę go sobie na tej grafice z kwiatkami. Tu również, aby nasze kolory nie walczyły ze sobą, dobrze jest umieścić sobie te ramki ciut, ciut odsunięte od samej grafiki. Niech to będzie kolejny centymetr. I teraz przyszło nam tylko poukładać sobie te ramki według naszego widzimisię, pomysłu, planu i ilości ramek, które zamierzamy kupić. W tym celu dobrze jest ustawić się na wprost projektu, przełączyć się w widok równoległy i następnie odpowiednio przybliżyć. To, jakie rozmiary ramek i ile ich ostatecznie wykorzystamy w projekcie, zależy wyłącznie od nas, od naszego pomysłu i od rozmiaru obrazka. To właśnie po to projektujemy teraz wszystko w SketchUpie, aby końcowy efekt był najlepszy. Usunę te napisy, bo nie są nam potrzebne i zajmijmy się samymi ramkami. Myślę, że zacznę od tej największej, przesunę sobie ją gdzieś na środek, następnie wykorzystam mniejsze obrazki. Można zrobić w ten sposób. Oczywiście możemy te obrazki obracać. Tak jak powiedziałem, ich położenie zależy wyłącznie od nas. Podejrzewam, że te najmniejsze obrazki nie będą mi potrzebne, a niektóre ramki na pewno będą zdublowane. Bardzo ważną rzeczą jest to, aby przesuwać te obrazki, te ramki wzdłuż jednej zawsze osi. Nie przesuwaj ich od razu w jakieś miejsce, to ostateczne, tylko najlepiej blokuj osie i przesuwaj zawsze wzdłuż albo czerwonej, albo niebieskiej osi. To projektowanie będzie na pewno wygodniejsze, jeżeli przełączymy się w tryb rentgena, bo wtedy widzimy zarówno obrazek, jak i nasze ramki. I teraz pozostaje tu tylko Twoja praca, Twoja inwencja, Twój pomysł na to, jak chcesz podzielić ten obrazek. Na tym etapie jeszcze bardzo łatwo można zmniejszyć rozmiar tego obrazka, jeżeli zależy Ci, aby więcej roślinki zmieściło się na pojedynczych puzzlach. Ja już pozostanę przy oryginalnej wersji i ułożę już ostatecznie jakoś te obrazki. Oczywiście nie będą one optymalnie, na pewno można zrobić to lepiej, ale nie o to w tym zadaniu chodzi.
I taką metodą chybił trafił, troszeczkę z pewnym wyczuciem, dopasowując rozmiar grafiki, ale nie ruszając rozmiaru obrazków, tych ramek, doszedłem do pewnego układu, który w moim mniemaniu może być tym ostatecznym. Zatem wychodzę z trybu rentgena i teraz pozostało nam przenieść tylko grafikę naszego obrazka na poszczególne żółte płaszczyzny. I to już jest banalnie proste. Uruchamiamy narzędzie wiaderka, następnie klawisz Alt, aby uruchomić pipetę, klikam i w naszej szufladce z aktualnym kolorem, z aktualną teksturą znajduje się roślinka oraz zapamiętana jej pozycja. I teraz zobacz, przechodzę do pierwszego obrazka, wchodzę w głąb, zaznaczam tylko płaszczyznę, na której ma znajdować się obrazek, uruchamiam narzędzie do malowania i klikam. Kawałek naszej roślinki znalazł się na obrazku. Przechodzę do następnego obrazka i dokładnie robię to samo. Robię tak z każdym innym obrazkiem, ale tu uwaga. Niektóre ramki skopiowałem i są identycznymi komponentami, więc zmiana jednej ramki spowoduje również od razu automatycznie zmianę w drugiej ramce. Aby sprawić, by każda ramka zawierała właściwy fragment obrazka, muszę uczynić je unikalnymi. Klikam w taką ramkę prawym klawiszem myszy i wybieram opcję Make Unique. I tak samo robię z pozostałymi ramkami. I teraz mogę dokończyć malowanie naszych ramek. I oto efekt. Jednak aby zobaczyć ostateczną wersję, muszę usunąć to tło, ten oryginalny obrazek. Ja w tym przypadku nie będę usuwał, ale zamienię ten nasz plakat w grupę, a następnie go ukryję. Tak to się prezentuje na ścianie. I wydaje się, że nawet już w pierwszym strzale, w pierwszym takim szybkim rysowaniu wyszło całkiem nieźle. Oczywiście tych ramek może być więcej, mogą być innych rozmiarów. To wszystko, tak jak powiedziałem, zależy od Ciebie. Natomiast niezależnie od tego, ile ramek będzie i jakiego rozmiaru, to zawsze robisz to w ten sam sposób. Finalnie wszystkie ramki warto połączyć też w jedną grupę, a następnie oczywiście dosunąć je do ściany. Taką grupę oczywiście możesz sobie przesuwać jeszcze na ścianie, dopasować jej wymiary, tylko pamiętaj, nie skaluj, ponieważ ramki mają swoje rzeczywiste wielkości. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, kliknij łapkę w górę, daj mi o tym znać w komentarzu i bardzo jestem ciekaw Waszych realizacji tego typu projektów. Inna grafika, inny układ obrazków, inna ściana, to wszystko robi różnicę. Jeżeli masz ochotę, podziel się swoimi efektami ze mną lub daj znać w komentarzach, czy ta technika sprawia Ci jakieś problemy. Efekt moim zdaniem jest super. Zapraszam Cię już niedługo na kolejny film, gdzie pokażę, jak zrobić te ramki, jeżeli miałabyś lub miałbyś z tym problemy. I do zobaczenia. Miłego sketchupowania. Cześć!